Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Być może te słowa Jezus wypowiedział, patrząc na przepiękną Jerozolimę. Być może Jezus myślał wtedy o tym, że to, co piękne, powinno być światu objawiane. Brzydota nie lęka się ukazać. Brzydota nie lęka się tego, że zostanie oceniona. Głupota nie lęka się wypowiadać. Głupota nie podejrzewa, że mogłaby nie mieć racji. Tymczasem piękno, delikatność, prawda, dobro bardzo często są niepotrzebnie schowane. Bardzo często są za mało wyeksponowane. I być może, by zmienić świat, wystarczy po prostu więcej uwagi zwracać na to, co dobre i piękne, a mniej zajmować się głupotą i brzydotą. Do zobaczenia jutro.